Akceptować trudnych krewnych w oparciu o hojność i zrozumienie, mając pewność, że prawa Boże nie wiążą nas ze sobą bez uzasadnionej przyczyny. Post o takiej treści pojawił się na naszym spirytystycznym Facebooku. Pod niniejszym postem wywiązała się krótka dyskusja, więc pomyślałem sobie, a co, wezmę to na warsztat i przedstawię wam moją opinię na ten temat. Czy należy akceptować toksycznych krewnych, gdy których nie ma, jesteśmy raczej zadowoleni i raczej nie marzymy o tym, aby pojawili się w naszych okolicach, w naszym pobliżu. Więc pytanie, czy należy akceptować wszystkich krewnych, sądząc, że skoro Bóg tak chciał, no to tak musi być. Nie, to nie jest do końca tak. I teraz ktoś na naszym forum facebookowym zapytał, o co chodzi z tą hojnością i z tym zrozumieniem. Więc jeżeli ten post został dobrze przetłumaczony, to według mnie mamy tutaj do czynienia, czy mówimy tutaj bardziej z taką podstawową formą akceptacji, czyli jeżeli jakiś krewny, który jest toksyczny, ale potrzebuje jakiejś pomocy, więc my powinniśmy mu tej pomocy, na przykład materialnej, udzielić. A jeśli chodzi o to zrozumienie, no to też musimy mieć na uwadze jego okoliczności, jego sytuację, dlaczego taki jest, a może on wcale nie chce być zły, ale po prostu no, jest taki roztrzepany i cokolwiek nie dotknie, to popsuje. No nie wiadomo. Generalnie wydaje mi się, że tak to o to właśnie chodzi, więc według tego postu mamy po prostu tych krewnych akceptować, przynajmniej na takim minimalnym poziomie, żeby po prostu z głodu nie umarli, jeżeli akurat mają taki charakter, że nie potrafią utrzymać w rękach jakiejś pracy na przykład. O. Ale już tak, żeby nie wnikać za bardzo. Ja nie do końca z tym się zgadzam. To znaczy, jeżeli mamy do czynienia z jakimś krewnym, którego wolelibyśmy unikać, no to też trzeba mieć na uwadze, że po pierwsze, życie wbrew sobie doprowadza do patologii. Czyli jeżeli będę próbował na przykład akceptować rzeczy, które całkowicie nie są zgodne z moją naturą, moim usposobieniem, wtedy siłą rzeczy po latach odbije się to na moim zdrowiu. Jeżeli mam dbać o siebie, o moje własne ciało, Powinienem również unikać sytuacji, które mogą przyczynić się gdzieś tam do jakichś wewnętrznych zaburzeń. Choroba jest złem w takiej sytuacji, więc należy starać się jej unikać. Skoro mamy dbać o nasze ciało, nie wolno nam popełnić samobójstwa, nie wolno nam palić, nie wolno nam zażywać jakichś używek, narkotyków i tak dalej. I generalnie mamy dbać o to ciało, to jest nasz taki, że tak powiem, taki duchowy obowiązek, to też do tego obowiązku powinno się zaliczać unikanie takich kontaktów patologicznych, które mają na nas zły wpływ. To po pierwsze. Po drugie, nie wiadomo, jaki był nasz życiowy plan. Jeżeli mówimy, nawiązując do treści tego posta, jeżeli mówimy o tym, że opatrzność uwiązała nas w relacji z kimś, więc to nie jest do końca tak, ponieważ może się okazać, że na przykład mamy obowiązek wytrwać przez jakiś czas, dajmy na to, nie wiem, 20 pierwszych lat, dopóki się nie uniezależnimy, mamy obowiązek wytrwać w tej rodzinie, no i po prostu nie możemy się z tego wyrwać, bo jednak to rodzice nas utrzymywali i tak dalej, i tak dalej. No jeżeli ktoś miał toksyczną matkę, toksycznego ojca albo toksyczne rodzeństwo, no to do tej pełnoletności przynajmniej powiedzmy, no nie mógł nic zrobić, musiał się z nimi, że tak powiem, użerać. No i tutaj rzeczywiście moglibyśmy powiedzieć, że opatrzność nas uwiązała do danej sytuacji, do danych osób. Ale później, w momencie, kiedy człowiek dojrzewa i może się wyrwać w świat, no to droga wolna. I teraz prawda jest taka, że jeżeli naszym, że tak powiem, dozgonnym obowiązkiem w niniejszej aktualnej inkarnacji będzie opiekowanie się jakimś członkiem rodziny w taki czy inny sposób, opatrzność stworzy okoliczności, wrzuci nas w okoliczności, które w żaden sposób nie pozwolą nam się uwolnić od tego krewnego. Na przykład dziecko opiekujące się chorym rodzicem. Rodzic może być paskudnie wredny dla tego dziecka, ale dziecko tym rodzicem się opiekuje, ponieważ musi, ponieważ takie są okoliczności, ponieważ nie ma innego wyjścia. Tutaj możemy mówić, że jest sytuacja taka typowa, która sprawia, że dziecko i rodzic nie mogą się od siebie odłączyć. Ale to nie musi być rodzic, to może być jakaś babcia, jakiś dziadek, jakiś wujek, rodzeństwo, ktokolwiek. Więc trzeba to brać pod uwagę. Ciąg dalszy. Jeżeli znaczy tak, inaczej, nie możemy zakładać, że nie wolno nam się wyrwać z danej sytuacji, ponieważ w takim przypadku po prostu w ogóle bylibyśmy skazani na na bierność. Czyli skoro jestem w takiej sytuacji, skoro Bóg tak chciał, no to mu się nie będę sprzeciwiał. Nie. Człowiek musi walczyć o swoje, człowiek musi w jakimś stopniu myśleć o własnych potrzebach, ponieważ każdy człowiek, który przychodzący na ziemię, każda dusza inkarnująca się na ziemi, inkarnuje się, przychodzi tutaj z jakimiś własnymi potrzebami, które mogą być odmienne od potrzeb członków naszej rodziny. Poza tym, jeżeli okaże się, że gdyby miało się okazać, że na przykład jesteśmy zmuszeni opiekować się jakimś członkiem rodziny, to nawet jeżeli spróbujemy się wyrwać, to i tak w jakiejś okoliczności sprawią, że do tego członka rodziny wrócimy i po prostu w pewnym sensie znajdziemy się w punkcie wyjścia, że tak powiem. Kolejna rzecz. Mamy prawo chcieć uciec od patologicznej sytuacji, ponieważ nie tylko w jednej inkarnacji możemy realizować nasze cele. Jeżeli, dajmy na to, moim obowiązkiem z jakiegoś powodu jest opiekować się daną osobą, ale jednak wyrwę się w jakiś sposób z tej, postanowię nie realizować tego planu, to też będzie kolejna inkarnacja, w której być może będę miał obowiązek znowu, że tak powiem, zanurzyć się w podobnych okolicznościach, a może nawet wtedy pojawią się jeszcze jakieś inne okoliczności, sytuacje, które jeszcze bardziej, że tak powiem, przyszpilą mnie i zmuszą do opiekowania się danym osobnikiem. W jakiejś innej roli, może teraz jestem na przykład bratem bądź siostrą danej osoby, a w kolejnym wcieleniu mogę być dzieckiem czy kimś innym jeszcze bardziej, że tak powiem, bliskim. No, chociaż rodzeństwo to już wydaje mi się jest to dosyć, dosyć bliska relacja. No, także to generalnie chyba tyle, więc wcale nie musimy się do niczego zmuszać. Jeżeli czegoś nie będziemy w stanie zrobić, to po prostu tego nie zrobimy, ale nie wolno zakładać pod żadnym względem, że jesteśmy skazani na jakąś sytuację, a tym bardziej na relacje patologiczne z członkami rodziny, których po prostu sobie nie życzymy. Więc ten post, od którego zacząłem dzisiejszy mój wywód, to jest tak naprawdę bardzo duży skrót myślowy. Pamiętajmy o tym, że nic nie dzieje się bez przyczyny. Nie ma przypadków w tym, co dzieje się w naszym życiu. Myślę tutaj o takich ważnych rzeczach. Nie o tym, że poszedłem do sklepu i kupiłem akurat zsiadłe mleko, bo akurat było przeterminowane, ale mówię tutaj o czymś o ważnych, o takich punktach zwrotnych, które rzeczywiście wpływają na nasze całe życie i na to, jakimi ludźmi stajemy się na przestrzeni kolejnych lat. Więc jeżeli macie w swoim otoczeniu jakichś krewnych, których po prostu od których chcielibyście się odsunąć, to oczywiście możecie próbować. Czy wam się uda, czy wam się nie uda, to już jest inna sprawa, ale naprawdę nie wolno skazywać się na porażkę. Zachęcam do subskrybowania konta i zezwalam na powielenie materiału wideo oraz jego publikację w całości na innym kanale.